Tej apelowo-rocznicowej opowieści o Powstaniu Warszawskim, ja mam wrażenie, że tam się zatraca spora część doświadczenia ludzkiego, które towarzyszyło ludziom, bo te rocznicowe, apelowe opowieści to jest bohaterstwo, męstwo, to są dzielni, niezłomni powstańcy, którzy wiadomo, że no, babcie przeprowadzą przez drogę i tam kota ściągną z drzewa, ale jest też ta druga część opowieści, znacznie <laughs> większa, mianowicie opowieść cywilna i tutaj fajną opowieścią, taką komplementarną, uzupełniającą jest dziennik Mirona Białoszewskiego z Powstania Warszawskiego i on pokazuje zupełnie inny fenomen, inne wydarzenia z innej perspektywy. On tutaj też fajnie eksperymentuje z językiem, pokazuje, jak ten świat codzienny po prostu wylatuje z ram i co z tej rzeczywistości, do której jak łatwo z tej naszej takiej codzienności, rzeczywistości dnia codziennego wypadamy nagle po prostu w jeden wielki chaos i można powiedzieć w piekło. Także zapraszam Cię do tego odcinka, będzie się działa historia. Walnąłem się nie dziennik, a pamiętnik z Powstania Warszawskiego. I to jest rzecz, tak jak już wspominałem, ten język jest tutaj mocno rwany. On też pokazuje, językiem Białoszewski tutaj dużo, dużo działa. Pokazuje, jak ten świat, który znamy, rozpada się, te zlepki tych słów, ta dynamika, która tutaj się pojawia. Jakby widzimy od kuchni, jak wyglądało Powstanie Warszawskie i to dosłownie od kuchni, bo przeżycie polegało na tym, żeby zorganizować sobie wodę, żeby coś zjeść, żeby znaleźć jakieś lokum, które jest w miarę stabilne. Jakby też ciekawie też opisuje jakby ocenę architektury, gdzie chodzą po ulicach i zastanawiają się, czy to są mocne sklepienia, czy to jest, czy ta ilość pięter, gdzie są wyższe kamienice, czy te dodatkowe piętra uchronią ich przed bombami, przed tymi latającymi krowami czy szafami. Tam tworzy się taki lokalny język na konkretne pociski. A mimo wszystko w tym świecie, w tym takim infernalnym świecie, Białoszewski stara się gdzieś organizować, nie wiem, kartki, robią w trakcie bombardowania, robią konkurs literacki, próbują jakoś wprowadzać takie minimalne elementy normalności i mówię, on tutaj sobie widać, że też jako cywil też wynosił rannych, pomagał, kiedy było trzeba, ale on sobie tutaj nie dorabia tej etykietki bohatera. On pokazuje, że głównym celem ludności jego to było po prostu przeżycie, po prostu albo aż przeżycie. I co tutaj jeszcze jest ważne, to on też nie lukruje tej rzeczywistości. On pokazuje, że nie wiem, gdzieś ze Svenem, z kolegą się najedli, przejedli i w trakcie bombardowania wyliczali, czy zdążą do wychodka, bo po prostu nabawili się potężnej sraczki, która ich męczyła przez 2-3 dni. Także to jest mocno odczarowany obraz tej gehenny, tej infernalnej historii Powstania Warszawskiego. I wydaje mi się, że właśnie w tej apelowo-rocznicowej opowieści gdzieś zatraca się głos tych świadków, tych cywili, których dramat gdzieś znika. Tak jak mówiłem na początku, tutaj nie chodzi mi o zasadność samego Powstania Warszawskiego, to w materiale, nie wiem, Łubieńskiego o tym już wystarczająco chyba dużo, czy Bocheńskiego wystarczająco dużo mówiłem. Tu chciałbym pokazać ten aspekt właśnie ludności cywilnej, jak oni musieli sobie radzić, właśnie wrzuceni w ten wir wydarzeń, na który w ogóle nie mieli żadnego wpływu. Tam wydaje mi się, że też był taki widoczny podział, to parę razy Miron zaznaczał, że zupełnie inaczej oceniały sytuację kobiety, inaczej mężczyźni. To był bardzo ciekawy wątek, który wielokrotnie wybrzmiewał, że kobiety dużo, moim zdaniem, racjonalnie podchodziły, po prostu poddajmy się, wyjdźmy stąd, wyjdźmy z tego kotła, po prostu gorzej być nie może. A tu Miron między innymi, on jako młody chłopak z jednej strony nie walczy, ale z drugiej, to też tam są pokazane później te momenty, kiedy nawet jeżeli by chciał walczyć, no to i tak nie ma broni, nie ma umundurowania, nie ma niczego, nie? Taki Białystok. I on pokazuje, że jemu, jak nie wiem, niesie tego powstańca na plecach, idzie kanałami, to jego niesie ta świadomość, że on ma tę wgraną kliszę, że no tak jak powstańcy styczniowi, że on odtwarza tę opowieść beznadziejnej, może no nie no beznadziejnej walki, tego heroizmu, którego nic tutaj No, i tak nic nie wygra, a jednocześnie ma świadomość, że wpisuje się w tę naszą już wielopokoleniową tradycję tej bohaterszczyzny, i to pomaga mu przetrwać, bo z jednej strony tam mówiłem o tych kobietach, które starają się po prostu racjonalnie podejść do sytuacji i powiedzieć, okej, no chyba łatwiej będzie, większa szansa na przeżycie, jeżeli się poddamy. Ci powstańcy, którzy ciągle wierzą, ale nie mają nawet czym strzelać, czym się bronić czy atakować. I no to jest taka patowa, patowa sytuacja. Jeszcze inny wątek, na który tutaj zwróciłem uwagę, to bardzo dużo jest tutaj takiej geografii miasta, te liczne ulice, budynki. On powołuje się, tu był ten król, tu był jakiś tam marszałek, tutaj jakiś pałac Paca, tu jakiegoś marszałka, wszystko. Ja miałem takie wrażenie, że to jest taka podskórnie wychodzi taka opowieść. On w pewnym momencie nawet mówi, że ci wszyscy królowie, którzy byli związani z tymi konkretnymi budynkami, które on tam wymienia, nie będę jakby powtarzał jego pracy, bo to akurat było kapitalne i jakby nie jestem w stanie tego odtworzyć, ale co chciałem powiedzieć, on w pewnym momencie stwierdza coś takiego, tak cytuję z głowy, że ci wszyscy królowie nie ocalili nas od tego piekła, które teraz ma miejsce i wiadomo, że martwi królowie nie mogli go ocalić, czy ich ocalić, tu nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że decyzja o powstaniu, no trzeba było być świadomym w momencie wybuchu powstania, że miasto w znacznej mierze przestanie istnieć i ludzie podejmujący te decyzje, później cywile, byli świadkami czegoś wyjątkowego, ale czegoś jakby przekreślenia całej historii, zrównania z ziemią tego całego dorobku kulturowego. I ja miałem takie wrażenie, że on z jednej strony z takim żalem wspomina te budynki, które tam, nie wiem, te jakieś siostry się jakiś zakon sióstr się palił. I on z jednej strony opowiada to z żalem, ale z drugiej strony ma świadomość, że jest uczestnikiem wiekopomnego wydarzenia, że i tu znowu przechodzimy do Witkacego, do Niemytych dusz, że on ma wrażenie, że uczestniczy w czymś wyjątkowym, takim potlaczu, który przekreśla dotychczasowy dorobek kulturowy całego narodu. I z jednej strony to jest coś wyjątkowego, wzniosłego, a z drugiej strony zdaję sobie z tego sprawę, że te straty są nie do odrobienia. I to jest ten wątek, który wydaje mi się, że znowu wracam do Witkacego Niemytych dusz, że My bardzo, ten schemat potlaczu jest w nas gdzieś zakodowany. Jak wspominałem już parokrotnie, Białoszewski pisze tutaj jako cywil. On 20 lat zastanawiał się, czy szukał właściwej formy wyrazu, by ostatecznie zredagować ten pamiętnik. I tam jest sporo, to jest jednocześnie pamiętnik, jego nie można traktować jako dokument. Tam widziałem gdzieś w różnych komentarzach, że tam się gdzieś pomylił, że to wybuchło co innego, że tam nie mogło mieć miejsca to. To są detale pierdy, do których jakby to nie jest tekst historyczny, taki dokument, na bazie którego powinniśmy sobie gdzieś, nie wiem, budować konkretny łańcuch wydarzeń, gdzie dokładnie miał miejsce, bo on sam o tym mówi, że wielokrotnie, że tego nie jest pewien, to mogło się wydarzyć, wydaje mu się, że to było tak i to jest też jakby taka trochę praca z własną pamięcią, ale co mnie jeszcze tutaj zaskoczyło, to ta właśnie ta tradycja powstańcza, która jemu też pozwoliła funkcjonować, nie tracić ducha. I ja wielokrotnie krytycznie się odnosiłem tu w różnych materiałach do naszych tradycji powstańczych, ale to jest też taki paradoks, że w momentach, kiedy już jesteśmy w takim piekle, jakim było Powstanie Warszawskie, to te tradycje powstańcze jednak niosą coś pozytywnego i to jest no, taki paradoks <laughs> naszej historii. Także z tą refleksją zostawię Was dzisiaj. Polecam bardzo serdecznie Pamiętnik z Powstania Warszawskiego Mirona Białoszewskiego. Szczególnie tym, którzy gdzieś właśnie będą niedługo stać na apelach i wysłuchiwać tych mądrych słów o honorze, godności, o ojczyźnie, by też pamiętali o tej stronie cywilnej, która często ponosi koszty decyzji, na których po prostu, na które nie mają żadnego wpływu i które, tak jak wspominałem, te momenty podziału między kobietami a mężczyznami, że bardzo często po prostu cywile podejmowaliby inne, no mam wrażenie, rozsądniejsze decyzje. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten materiał. Jeśli tak, to daj proszę łapkę w górę. Zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych treści i zachęcam Cię też do wsparcia mojego kanału. Dzięki za uwagę. Cześć.